Werden, worden und geworden. Werden jest obok sein i haben jeden z najważniejszych czasowników języka niemieckiego. Und ich bin Wojtek, dein Deutschlehrer. W tym filmiku czeka na Ciebie wszystkie możliwości użycia tego czasownika, odmiana czasownika, potem werden jako czasownik główny, jako czasownik posiłkowy, czas przyszły, strona bierna i kiedy w ogóle użyć werden, a kiedy geworden. Ogólnie co musisz wiedzieć, może on występować jako główny czasownik i jako posiłkowy. Jako czasownik posiłkowy nie ma znaczenia w języku polskim, jak już wiecie z filmika haben, którego możecie teraz kliknąć, i z filmiku sein, tu też u góry po mojej lewej, waszej prawej. I teraz tak, jako co może być werden używany? Tutaj mam 5 przykładów. Werden plus rzeczownik. Ich werde mal Pilot. Będę kiedyś pilotem. W tym przypadku rzeczownik pilot. Werden plus przymiotnik. Fahrräder werden ständig besser. Rowery są cały czas coraz, coraz lepsze. O, powiedzmy tak, coraz lepsze są. Tutaj ja, przymiotnik besser. Potem z czasem przyszłym ich werde täglich Deutsch lernen. Ich werde täglich Deutsch lernen. Będę codziennie się uczył języka niemieckiego. To jest czas przyszły. Potem strona bierna, werden plus strona bierna. Die Flasche wird am Wochenende getrunken. Chodzi oczywiście o buteleczkę wody. Werden plus tryb przypuszczający. Przypuszczający. Ich würde gern einen Monitor kaufen. Chciałbym kupić monitor, albo chciałbym chętnie kupić monitor, bo cały czas wszystko na małym iPadzie. I teraz tak, te trzy czasy tutaj, które widzicie, dostaną swój własny filmik, bo to jest za dużo na jeden filmik. Dlatego, tak jak tutaj jest napisane, będą miały swoje własne filmiki. Jak odmienić czasownik werden? Tutaj mamy właśnie odmienione na osoby. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie werden, czyli ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni i państwo, pan, pani, czyli forma grzecznościowa. I tutaj mamy preteritum, czyli czas przeszły. Ich wurde, du wurdest, er, sie, es wurde, wir wurden, ihr wurdet, sie wurden. I jak znacie z tych innych czasowników haben i sein, też mamy Partizip 2, czyli imiesłów czasu przeszłego geworden. Aha, jak jest tutaj napisane, to jest czasownik nieregularny i trzeba go sobie się nauczyć na pamięć. Werden jako czasownik główny występuje, przepraszam, jeżeli werden występuje jako główny, to oznacza on jakiś proces czy tam stwierdzenie, czyli dajmy na to, że ktoś się staje lepszy, czy gorszy, czy się staje ktoś zmęczony, czy się robi zimno i tak różne przykłady. Werden używamy zawsze z przymiotnikiem lub rzeczownikiem, jak tutaj właśnie mam przykłady. Er wird älter, czyli on się robi starszy. Tu nie chodzi o to, że ktoś się robi stary, jakiś dziadek czy coś. Po prostu się robi ktoś starszy, na przykład małe dziecko dorasta, tak? Się robi starsze, więcej rozumie i tak dalej. W takim sensie. Sie wird immer besser. Ona się staje coraz lepsza, ona jest coraz lepsza. Es wird kalt. Tak jak tu jest napisane, robi się zimno. Przychodzi zima, tak jak teraz, robi się zimno. Es wird kalt. Man muss heizen, czyli trzeba ogrzewać mieszkania. Sie wird Lehrerin. Sie wird Lehrerin, czyli ona będzie nauczycielką. I teraz, dein Deutsch wird immer besser, czyli twój niemiecki, twój język niemiecki jest coraz lepszy. Mam nadzieję i trzymam dla ciebie, za was wszystkich kciuki oczywiście. I teraz mamy werden jako czasownik posiłkowy, w tym czas przyszły i strona bierna. Werden jako czasownik posiłkowy w czasie przyszłym potrzebujesz dwóch czasowników, werden plus czasownik główny. Werden oczywiście musi być też odmieniony, a ten czasownik główny zostaje w bezokoliczniku, czyli arbeiten, gehen, spielen, singen, tanzen, cokolwiek. I to jest na końcu zdania, tak jak tu jest rozpisane, odmieniony czasownik werden, ich werde, du wirst, er, sie, es wird i tak dalej, plus czasownik główny w bezokoliczniku i tu mamy już przykłady. Ich werde dir morgen helfen. Ja ci jutro pomogę. I teraz tutaj ktoś, kto się uczył angielskiego, znajdzie coś podobnego. I will help you tomorrow. O, ja, to jest will future. Nie? Czyli to jest tak jak w angielskim. I will help you, ja tobie pomogę. Ich werde dir morgen helfen. Będę tobie pomagał, jakby to tak słowo do słowa przetłumaczył. Du wirst viel verdienen. Ty będziesz dużo zarabiał czy zarabiała. Tak samo jak po angielsku. You will earn a lot of money, let's say. You will earn. Ty będziesz zarabiał, zarabiała. Du wirst viel verdienen. I tutaj, jak już wcześniej mówiłem, wirst nie tłumaczymy, tylko będziesz dużo zarabiał albo zarabiała. Sie wird schnell Deutsch lernen. Ona się szybko nauczy niemieckiego. Ona się szybko będzie uczyła niemieckiego. Ona szybko się uczy, szybko się będzie uczyła niemieckiego. Strona bierna. To ta konstrukcja, w której mówisz, że coś jest zrobione lub robione. Tutaj potrzebujesz odmieniony czasownik werden plus czasownik główny, ale nie w bezokoliczniku, tylko tutaj w Partizip 2.
I tutaj mamy przykład. Das Auto wird gewaschen, czyli te auto jest myte. I tutaj ten główny czasownik nie jest werden, tylko gewaschen, bo auto jest teraz myte. Chodzi o to, że to auto jest myte. Nie chodzi o auto, tylko chodzi o to, że jest myte. Czyli Auto wird gewaschen. Die Fenster werden geputzt. Okna są myte. Okna są myte, die Fenster werden geputzt. Gewaschen, geputzt to jest właśnie Partizip 2. Das Essen wird serviert, czyli jedzenie jest podawane, zostaje teraz podawane. Czyli tu macie, jak to wygląda, tu są trzy przykłady. I teraz przechodzimy do worden, geworden, kiedy użyć. Zaczynamy z geworden. Tutaj Wam wkleiłem tabelkę, żeby pokazać, że geworden to jest po prostu Partizip 2 od czasownika werden. Czyli skąd to się bierze? To jest po prostu Partizip 2 od werden. I używamy go też do tworzenia czasu perfekt, czyli do przeszłego, z tym, że tutaj dochodzi czasownik sein. Sein odmieniony, ich bin, du bist, er, sie, es ist i tak dalej. I na koniec geworden. Zostałem pilotem. Ich bin Pilot geworden. Odmieniona forma sein plus geworden. Oczywiście musi być jeszcze jakaś reszta zdania, bo ich bin geworden to kim czy czym, tak? Ona skończyła wczoraj 30 lat. Sie ist gestern 30 geworden. Oczywiście można powiedzieć 30 Jahre alt geworden, ale można to też skrócić. Sie ist gestern 30 geworden. Sie ist, tak, odmieniona forma sein. Sie ist gestern 30 geworden. Ona wczoraj skończyła 30 lat. Worden używamy też do przeszłego czasu perfekt, ale w stronie biernej. Tamte to jest bardziej aktywne, a to jest strona bierna, pasywna, że tak powiem. Tutaj odpada g i zostaje same worden. I drugi czasownik jest potrzebny w Partizip 2. Tak jak tu jest właśnie napisane, sein odmieniony zostaje. Potem dochodzi drugi czasownik w Partizip 2 i na końcu zostaje worden. I już tu wam pokazuję przykłady. Der Kuchen ist gestern gebacken worden. Czyli to ciasto było wczoraj upieczone, zostało wczoraj upieczone. I tutaj mamy ist, czyli odmieniona forma sein, backen, ale że to jest Partizip 2, to gebacken, a na koniec zostaje worden, czyli ist gebacken worden. Ale co jest gebacken worden? Der Kuchen ist gebacken worden. Cokolwiek ist gebacken worden, czyli zostało pieczone. Er ist verlassen worden. On został opuszczony.
Er ist, ist odmieniona forma sein do er. Verlassen. Verlassen jest opuszczony, ale Partizip 2 od verlassen też jest verlassen, czyli się nie zmienia. I na końcu worden, czyli on został opuszczony. Er ist verlassen worden. A teraz pytanie do Was i prosiłbym Was, abyście w komentarzach napisali Waszą odpowiedź, czyli jak powiedzieć zbuduję dom za pomocą czasownika werden. Ich werde bauen ein Haus. Ich bauen werde ein Haus. Ich werde ein Haus bauen. I znowu koniec filmiku i tutaj u góry, jak chcecie, możecie zostawić suba, a tam kolejne filmiki, które możecie sobie zobaczyć. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Do następnego razu, Wasz Wojtek.